Witam Was w nowej serii podcastów historycznych o dawnej Rzeczypospolitej Szlacheckiej. Podcastów stworzonych ku przestrodze, a nie ku pokrzepieniu serc. Podróży historycznych, które zabiorą Was w dawne, tajemne i piękne zakątki tego zaginionego świata sarmatów polskich, który ciągle tkwi w naszych sercach. Tej idei, tej kultury, tej cywilizacji, którą wielu dzisiaj by chciało nam zabrać i wielu nam też zazdrości. Ten cykl powstaje tylko dzięki Waszemu wsparciu, zatem wspierajcie nas po prostu kupując wirtualną kawę albo wpłatami na konto fundacji. Wszystkie przydatne linki znajdziecie, słuchajcie, pod tym materiałem wideo. Tak, także dzięki nim, dzięki Waszemu wsparciu i wpłatom, ja z moimi przyjaciółmi możemy Wam przygotowywać nowe materiały historyczne. A teraz zapraszam do słuchania tego podcastu. Słuchajcie nas i razem wyruszmy w podróż po krainach dawnej Rzeczypospolitej.
Jacek Komuda o Rzeczypospolitej. Złe kobiety pierwszej Rzeczypospolitej. Dziś będzie ostro. I wiecie, przy okazji bardzo niepoprawnie politycznie. Złe kobiety polskiego baroku, wilczyce, herod-baby, jak je nazywano. Powiem tak, orężne i bojowe panie stadnickie, łachodowskie, chmieleckie, tam tak trochę i nie tylko trochę, przeczą stereotypowi uciemiężonej niewiasty zajmującej się domem i rodzeniem dzieci. Rzeczypospolita wstrząsana wojnami potrzebowała silnych charakterów, a kobiety po prostu często występowały w roli mężczyzn, aby ochronić dom i rodzinę, przetrwać najazd Tatarów albo powstanie kozackie. Niewiasty nie były tak ubezwłasnowolnione, jak widzi je moralistyczna literatura polska w dziewiętnastym wieku. Nie tylko zarządzały majątkami i same podejmowały decyzje, ale brały udział w zatargach, zajazdach i wyprawach. Wolność kobiety zależała od jej pochodzenia, wieku i majętności. Bez wątpienia najmniej. Miały jej królewny lub księżniczki, co jednak rekompensowane było władzą i majątkiem. Jednak już córki magnatów otrzymywały znacznie więcej swobody. Na przykład mogły wybrać jednego z kilku kandydatów do małżeństwa. Kapryśna Zofia Opalińska przez długie lata przebierała wśród starających się o rękę, a Gryzelda Wiśniowiecka wybrała na męża księcia Jeremiego Wiśniowieckiego, odrzucając zaloty bogatego Dominika Zasławskiego i innych magnatów. Największą swobodą cieszyły się wdowy, które same wybierały mężów. Walerian Nekanda Trepka wspomina, że wiele z nich brało sobie na sługi i zarazem kochanków, nieżonatych mężczyzn. Bogate małżeństwa szlacheckie zwykle prowadziły dwa dwory, jeden dla męża, drugi dla żony.
Wydzielano osobne izby i pokoje dla pana i pani. Kobiety mogły zatem prowadzić własne życie towarzyskie, a bywało, że i politykę. I jak to zwykle było, zdarzały się wśród nich takie, które zasłynęły nie tylko z urody, ale i niezawodnej, ostrej szabli. Taka właśnie była pani Teofila Chmielecka, ja bym powiedział, zatytułował ją pani Zagończykowa. Jej mąż, Stefan Chmielecki, herbu Bończa, był w pierwszej połowie siedemnastego wieku jednym z najlepszych polskich dowódców i zagończyków, potrafiących skutecznie odpierać tatarskie najazdy. Zadał im wielkie klęski. W tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku brał udział w sławnym pogromie Ordy pod Martynowem. On tam, wiecie, dowodził chorągwiami pancernymi na prawym skrzydle i prowadził wielokilometrowy pościg za rozgromionym nieprzyjacielem. W tysiąc sześćset dwudziestym szóstym roku, kiedy jako regimentarz w zastępstwie hetmana wielkiego bronił Ukrainy przed najazdami, pobił Ordę pod Białą Cerkwią, gdzie najpierw odważnie uderzył na główny kosz, a potem zniósł rozproszone, niczego nie spodziewające się czambuły, uwalniając dziesięć tysięcy jasyru. W trzy lata później rozgromił wielką wyprawę na Rzeczpospolitą, bijąc Tatarów na głowę pod Bursztynem i nad Zgniłą Lipą. No powiem tak. O Chmieleckim pisano wiersze, wygłaszano dziękczynne mowy. Stał się jednym z bohaterów sarmackich wojowników Szymona Starowolskiego. Był to jeden z nielicznych dowódców, który potrafił nieźle złomotać Tatarów w czasie najazdu. Czasy zaś, w których działał, obfitowały w takie napady. To było tak. Rzeczpospolita toczyła wojnę o ujście Wisły ze Szwecją, dokąd udał się hetman Stanisław Koniecpolski z wojskiem, pozostawiając na straży Ukrainy Chmieleckiego z garścią prywatnych chorągwi i kozaków. Mało kto jednak wie, że dzielny rotmistrz na prawie wszystkie wyprawy zabierał małżonkę, Teofilę z Chocimirskich, która dzieliła z nim trudy obozowego życia, rąbała szablą ordyńców, a w krótkich okresach pokoju strzegła powiększającego się majątku. To taka była polska pani orężna i bojowa. Jak podaje Zbigniew Kuchowicz, powiadano o niej, że jeździła konno jak kozak, strzelała z rusznicy niby rajtar niemiecki, a niewygody stanowiły dla niej fraszkę. Obawiali się jej też Tatarzy, którzy podejmowali próby jej schwytania. Nieźle, prawda? Na co dzień pani Teofila była równie brutalna jak zawodowy żołnierz, wilczyca na włości i hetera w alkowie. Kiedy w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku nabrała podejrzeń, że jej mąż może mieć romans na boku ze służebną młodą wdową Anną Walicką, wyszturchała ją publicznie na ulicy, po czym obcięła nos i rzuciła psom na pożarcie, co potwierdzał w dokumentach woźny Żytomierski. Ten, słuchajcie, ten nieszczęsny doręczyciel pozwów i detektyw w jednej osobie oglądał okaleczoną kobietę, Błąkał się po mieście szukając nosa, a zali go gdzieś na śmietniku nie znajdzie. Nie znalazł, więc podał w księgach, że istotnie przez psy pożarty został. W tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku w uznaniu zasług król Zygmunt trzeci Waza mianował Chmieleckiego wojewodą kijowskim, jednak dzielny żołnierz zmarł rok później, co wywołało podejrzenia o otrucie. Szlachecka opinia sądziła, że do jego śmierci przyczynili się magnaci, gdyż strażnik wywodził się z ubogiej szlachty. Po jego śmierci żona zaczęła żyć jak prawdziwa stepowa wilczyca, terroryzując sąsiadów i takich, wiecie, nieprzyjaciół. Można sądzić, że na jej podobieństwo Sienkiewicz odmalował starą kniachinię Kurcewiczową i jej zdziczałych, ale powolnych matce synów. Pamiętacie ich chyba z trylogii? W samym tylko tysiąc sześćset trzydziestym roku Teofila dokonała lub zleciła siedem zajazdów. W jednym, największym, sama wzięła udział. Spalono wówczas wieś Sabarówkę, rozpędzono chłopów, po czym pani wdowa oświadczyła, że gdyby wrócili i próbowali tu mieszkać, każe ich wszystkich rozstrzelać. Wilczyca, a raczej z powodu wieku, Herod Baba przez kilkanaście lat była postrachem Ukrainy na równi z Samuelem Łaszczem i innymi swawolnikami. Kiedy w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku jej syn Łukasz starał się o rękę Katarzyny Sokołowskiej i otrzymał odmowę, Teofila wzięła sprawy, no cóż, w matczyne ręce powiedzmy. Pojechała do dworu jej ojca, wprosiła się w gościnę i o świcie uprowadziła przyszłą synową do cerkwi, gdzie już czekał cierpliwy synalek i pop. Sama także nie pozostawała zbyt długo wdową. Jej drugim mężem został Marcin Tulibowski, o którym jednak niewiele wiadomo. Być może pozostawał całkowicie pod wpływami tej Herod baby. Pod koniec życia niebezpieczna niewiasta próbowała odmienić styl życia. Jak wynika ze źródeł, zasłynęła hojnością dla licznych klasztorów i fundacji. Bogato wspomagała kolegium jezuitów w Winnicy. Niestety w życiu rodzinnym nie znalazła szczęścia. Z jej dwóch synów Adam zmarł w młodym wieku, a wspomniany Łukasz, ożeniony z Sokołowską, zrujnował majątek, który z takim trudem gromadził jej ojciec. Fortuna rodu Chmieleckich zgasła na zawsze. Z kolei Zofia Opalińska nie była tak gwałtowna jak Chmielecka, ale miała opinię niewiasty przeklętej. Była to córka Piotra Opalińskiego, wojewody poznańskiego, panna dumna i wyniosła. Pycha w niej tak sroga, pisał jej brat Krzysztof Opaliński, że większa być nie może.
Bracia, Krzysztof i Piotr, mieli z siostrą po prostu same tylko kłopoty. Nie tylko bowiem prowadziła swobodne życie, zapraszając młodzież na bale, ale przez wiele lat odrzucała awanse kolejnych konkurentów. Lata jednak mijały i nawet jeśli pannie jakiś kandydat się podobał, to odrzucali go Opalińscy. Ze złości, a może z zemsty, Zofia odtrącała kolejnych, w tym Ludwika Wejhera, pochodzącego z możnego pomorskiego rodu. O jak po tym, biadał Krzysztof, jej brat. Można by na to pozwolić, ja tam mówił, kiedy by się mogło przebierać w kandydatach jak w grzybach. Wreszcie, kiedy panna osiągnęła poważny jak na tamte czasy wiek dwadzieścia pięć lat, wydano ją za Stanisława Koniecpolskiego, hetmana wielkiego koronnego, najbogatszego magnata w Rzeczypospolitej. Dumna Zofia przełknęła nawet fakt, iż miał on pięćdziesiąt dwa lata i wnuki, a ona sama była w wieku jego dorosłego syna, Aleksandra. Niestety zaraz po ślubie w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku miała miejsce tragedia. jedenastego marca hetman umarł, co wywołało żałobę w Rzeczypospolitej. Podejrzewano o trucie, ale prawda była bardziej prozaiczna. Koniecpolski wziął za dużo afrodyzjaków. Pan Koniecpolski, hetman koronny, zmarł w majętności swojej w Brodach, w kilka niedziel po ożenieniu od konfortatywy, którą zażywał dla młodej żony, napisał Joachim Jerlicz. Zwyczajnie okazało się, że hetman, chcąc zadowolić Zofię, wziął od aptekarza porcję afrodyzjaku na kilka dni, ale wszystkie połknął je na jeden raz. To i od wiagry można dzisiaj zejść, jak się weźmie od razu parę tabletek. A ponieważ po pobycie w niewoli tureckiej miał chore nerki, więc szybko wyzionął ducha. Jego śmierć to tragedia dla kraju. Kiedy za dwa lata wybuchło powstanie Chmielnickiego, na czele armii polskiej zabrakło genialnego wodza, pogromcy Gustawa Adolfa. Zofia pocieszyła się jednak. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku wyszła za księcia Samuela Koreckiego ze znanej ruskiej familii. I znów powtórzyła się tragedia. Pan młody ukrywał przed żoną rany, które odniósł w czasie walk z kozakami. Niespodziewanie otworzyły się w czasie ceremonii ślubnej. Już w czasie przysięgi zaczął słabnąć, słowa wymawiał w malignie. Niemal wprost z kościoła trafił do łoża, ciężko chory, majaczący i w sześć dni po ceremonii zmarł. Jego śmierć wywołała powszechny żal, a na głowę Opalińskiej spadły gromy. W Polsce pomawiano ją o czary. Uważano, że jest narzędziem diabła, który opanował jej piękne ciało, aby zabijać rycerskich mężów. A najciekawsze, słuchajcie, że tego całego kniazia Koreckiego żałowali nawet zbuntowani kozacy. Na Ukrainie pojawiły się pieśni twierdzące, że książę chciał się przyłączyć do nich, aby walczyć przeciwko wrażym Lachom. Wówczas księża nasłali na niego laszkę diablicę, która zmamiła go, że zostanie kozaczką, a po ślubie zabiła pocałunkiem. No, No i skończyło się. A o dalszych losach Zofii wiadomo niewiele. Załamana, pomawiana o czary, zmarła samotnie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku. Kolejną niewiastą, która zapisała się głównie na kartach ksiąg sądowych, była Anna Łachodowska. Miała trzech mężów, z których każdy kolejny pozostawiał jej coraz więcej pozwów i protestacji. Pierwszy, Mikołaj Małyński, zmarł w czasie wojny o ujście Wisły, pozostawiając jej niezałatwione sprawy rodzinne. Łachodowska procesowała się z jego krewnymi. Zajechała dobra Olbrachta Ludzickiego, wpadła do jego zamku w Grzymałowie, złupiła Chlebów, Ostapiejów i Bucyki. Nie lepiej postąpiła z Janem Brzuchowskim, który pozwał ją z powodu nieoddania długu i uzyskał wyrok banicji. Otóż ta cała wilczyca, spotkawszy go w Glinianach, nasłała na niego dziesięciu hajduków, którzy pobili go w karczmie, wołając przy tym z polecenia pani: otóż tobie, banicja, banicja. Zdawać by się mogło, że kobieta, która słynęła jako nałogowa awanturnica, nie będzie cieszyć się powodzeniem. Ale w siedemnastym wieku myślano zgoła inaczej. Do jej ręki ustawiła się cała kolejka chętnych. Jej drugim mężem został Stanisław Kilian Boratyński, znany awanturnik. Już wtedy Kałacharówka w powiecie trembowelskim znana była jako siedziba tej złej Herod-baby i źródło wojen sąsiedzkich. Pani Anna prowadziła wojny z Ludzickimi z Grzymałowa i Sieniawskimi z Satanowa. Pod Czaszy koronny Mikołaj Sieniawski zwoływał przeciwko niej pospolite ruszenia, zbroił chłopów i czeladź, oblegał we dworze, ale bezskutecznie. Zwyczajnie nie dał rady heterze, a owdowiała znowu Łachodowska, wyszła za mąż za Stanisława Brzuskę, podkomorzego Nurskiego, jednak w roku tysiąc sześćset czterdziestym doznała porażek. Jakub Potocki, kasztelan wołyński, zajechał jej Nowosiółki i zdobył jej zameczek, a własny syn Stefan Małyński zajął Różyska. Sterana procesami i zajazdami Łachodowska umarła, pogodziwszy się jednak z synem. A teraz będą dwie złe kobiety, matka i córka, Herod Baba i Wilczyca. Czekajcie. Kolejną sławną awanturnicą była Anna Stadnicka, żona Stanisława Stadnickiego z Łańcuta, ślązaczka pochodząca, wiecie, spod Opola. Mąż zwany Diabłem Łańcuckim zapisał się krwawo w dziejach ziemi przemyskiej. Prowadził wojnę z Łukaszem Opalińskim, starostą leżajskim, napadał na sąsiadów i został zabity pod Tarnawą w Bieszczadach. Diabeł dał gardło, ale pozostały po nim diablęta, jego synowie i właśnie diablica Stadnicka. Kiedy Łukasz Sienieński zajechał ją w Łańcucie, wdowa pożyczyła od brata jej męża, od kasztelana sanockiego Marcina, dwustu żołnierzy i uderzyła na miasto, wyrzucając z niego Sienieńskiego i dodatkowo rabując mu wszystko, co tam ze sobą przywiózł, nawet garderobę jego żony, Zofii Suligostowskiej, też niezłe awanturnicy.
Bo to wiecie, zła kobieta była i brała udział czynnie i zbrojnie, konno i armatno, no, w zatargach męża. Wkrótce Stadnicka popadła w zatarg z Marcinem Stadnickim, który zajął się wychowaniem jej synów. Podstępem wykradła z Kosztowej Zygmunta i Władysława. Wywiązał się proces. Marcin zażądał zwrotu wydatków na naukę, ale synowie, którzy zasłużyli już na miano diabląt, odpowiedzieli mu własnymi pozwami o nieuczciwe zarządzanie ich majątkami. W tysiąc sześćset czternastym roku Stadnicka wyszła po raz drugi za mąż, wybierając człowieka odpowiedniego charakteru, Ludwika Poniatowskiego, byłego konfederata wojskowego, herszta żołnierskich swawolnych kompanii. Co prawda było jej wstyd przed sąsiadami, więc urządziła komedię, pozwoliła mu się porwać na niby. Rzekomo ją gwałtem brał, ale z jej to wolą było. Zaś tamto dla przyjaciół i opiekunów czyniła, napisał o tym Samuel Maskiewicz. Niestety jej synowie sprzymierzyli się z niedawnym wrogiem, stryjem Marcinem. W roku tysiąc sześćset dziewiętnastym porwali spod opieki matki swą własną siostrę, Felicjanę. Wkrótce potem schorowana Poniatowska, primo voto Stadnicka, umarła. Felicjana zaś najpierw była więziona przez braci, a potem z kolei została porwana przez Piotra Cieciszowskiego, który uwiózł ją na czele zbrojnej hałastry i poślubił. Powiem wam w sekrecie, cholera źle zrobił. Niestety Felicjana, choć ciężko doświadczona, nie była biednym, skrzywdzonym dziewczęciem i czyniła rzeczy, od których chyba po prostu zemdlałaby Eliza Orzeszkowa, a Sienkiewicz złapał się za siwą głowę. Po kilku latach pokłóciła się z mężem i pozyskawszy pomoc kuzyna, Adama Stadnickiego z Leska, napadła na Cieciszowskiego. Wyprowadziła mu z domu dostatki i skarby, a potem chciała zamordować małżonka. Zdawać by się mogło, że historia potoczy się teraz prostym torem, a pani Felicjana będzie żyła długo i szczęśliwie z mężem, który wyzwolił ją z niewoli. Nic bardziej błędnego. Nie w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku na Rusi Czerwonej. Najpierw Cieciszowscy popadli w zatarg z Konstantym Korniaktem, który chciał odzyskać długi, jakie zaciągnął u niego jeszcze stary diabeł łańcucki, i przenieśli się do zameczku w Zaderewcu. Potem napadli na nich dwaj pozostali bracia, Władysław i Stanisław. Porwali, wywieźli do Żydaczowa i siłą zmusili, aby oddali im nie tylko wszystkie przynależne Felicjanie wsie należące do majątków Żurawicy, ale nawet sam Zaderewiec. Dzięki temu bracia mogli z kolei przekazać je Korniaktowi w ramach rekompensaty długów i pozostać w Łańcucie.
Sprawa ta jak zwykle w siedemnastym wieku była pogmatwana. Nagle bowiem po uwolnieniu z niewoli rozpoczął się teraz z kolei zatarg pomiędzy Felicjaną i Piotrem. Jeszcze w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku ufundowali wspólnie w Przemyślu drewniany kościół i klasztor reformatów poza miastem. Niemal natychmiast po tym rozpoczyna się wojna prywatna, która trwała do gorzkiego końca Felicjany. Najpierw córka diabła wezwała na pomoc krewnego Adama Stadnickiego z Leska, pożyczywszy od niego zastęp zbrojnych hultajów, ograbiła męża z kosztowności i wyjechała do Lwowa. Następnie dokonała zajazdu na Zaderewiec, rabując Piotrowi zameczek i okoliczne folwarki. Teraz rozpoczęła się, jak to pisze Łoziński, wojna na słowa i szable. Cieciszowski kazał napisać na przykład obelżywy pozew przeciwko żonie i rozpowszechniać go we Lwowie w czasie roczków ziemskich, za co w osobnym procesie został skazany na sześć tygodni odsiadki w wieży w Przemyślu. Potem doszło już tam do regularnej bitki. No pan Piotr urządził zajazd na gospodę, w której stała Felicjana. Z kolei sam Cieciszowski stwierdził, że napad został sprowokowany przez żonę, bo kiedy ową gospodę mijał, kazała strzelać z okien do jego orszaku, jak w prawdziwym polskim isternie. Nienawiść pomiędzy małżonkami była tak wielka, że wkrótce Felicjana na mocy dekretu Stolicy Apostolskiej i po gigantycznych perturbacjach uzyskała rozwód. Nie zakończyło to jednak wojny małżonków. Przez całe lata pozywali się, napadali, obrzucali obelgami, aż w końcu Piotr, sam infamis i banita, uzyskał na żonę wyrok infamii, czyniący z niej, nie wiem jak powiedzieć to nowocześnie, żeby mnie nie ssanowali tutaj za brak końcówek, infamiskę, infamisice. W każdym razie bądź w tysiąc sześćset czterdziestym roku pojmał ją i dostarczył do Lublina, żeby ją tam ścieli. Felicjana miała jednak niesamowite szczęście. Marszałkiem Trybunału był wówczas Adam Stadnicki, ten sam, który przed laty pomagał jej uwolnić się w Przemyślu spod władzy męża. Powodowany rodową dumą postanowił pomóc krewnej i najpierw zaproponował Cieciszowskiemu ugodę, prosząc, aby pozwolił byłej żonie na udanie się do kościoła jezuitów, skąd z kolei zabrał ją przemocą i umieścił w klasztorze Klarysek. Co więcej, wytoczył przeciwko Piotrowi sprawę kryminalną, po czym chciał schwytać. Więc Cieciszowski musiał ratować się ucieczką. O dalszym losie Felicjany nic nie wiadomo, zapewne diablica zakończyła swój niespokojny żywot w klasztorze wśród mniszek. Ciekawe, jak ją utemperowali. Chłostą? Postami? Diabli to wiedzą.
A teraz na koniec powiem wam o trochę bardziej budującym przykładzie wilczycy. No to mamy rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty piąty. Rozpoczyna się ofensywa turecka przeciwko Rzeczypospolitej. Sobieski szczęśliwie gromi Tatarów pod Lwowem, jednak główne siły przeciwnika pod wodzą Ibrahima Szyszmana Paszy uderzają na Podhajce, zdobywają je i wycinają załogę, a potem ruszają na Trembowlę pod Tarnopolem, gdzie chronią się liczni uciekinierzy, chłopi, szlachta i mieszczanie. Tutaj rozegra się heroiczna obrona twierdzy zagradzającej wrogowi marsz w stronę Lwowa. W jej trakcie załogę wspierać będzie słusznie uznana za bohaterkę Anna Dorota Chrzanowska, żona komendanta twierdzy Jana Samuela Chrzanowskiego. To dowódca Trembowli, jak podaje Aleksander Czołowski, był żołnierzem doświadczonym, pełnym energii i odwagi. Oporu nie znosił, nadużyć zabraniał, cały swojej oddał się kompanii. Ciekawe, że nie był szlachcicem. Służył też w formacji wybitnie plebejskiej, w zwykłej dragonii. Do obrony twierdzy miał siły mniej niż słabe. Stu dragonów, drugie tyle szlachty, około dwustu ochotników spośród uchodźców, którzy schronili się w twierdzy. Nic zatem dziwnego, iż nadciągający Szyszman liczył, iż zdobędzie Trembowlę jednym szturmem. dziewiętnastego września otoczyli ją Tatarzy. Dwa dni później nadciągnęli Turcy w sile do trzydziestu tysięcy ludzi i od razu przystąpili do ataku, szczęśliwie odpartego. Rozpoczęło się zatem regularne oblężenie i bezustanny ostrzał Trembowli z dział. Przeciwnik rozpoczął też przygotowywanie podkopów, aby wysadzić mury zamku za pomocą min. Turcy zawsze celowali w tej sztuce. Forteca jak zwykle była silnie umocniona przez naturę, ale słabo przez Rzeczpospolitą. Zamek w Trembowli miał mury o grubości do czterech metrów, wykonane z kamienia, które jednak zaczęły się walić w wyniku ostrzału. Kule i granaty tureckie strzaskały blanki, przebijały i rozwalały stropy zamkowych komnat. Na koniec rozbiły też studnie. Od tego czasu zaczęło brakować wody, którą rozdzielano łyżkami. Chrzanowski dwoił się i troił, siły obrońców topniały. Zginęła lub została ranna połowa jego dragonów, rozkładające się zwłoki zanieczyszczały powietrze. Co gorsza, Turcy strzelali nawet zatrutymi strzałami z łuków, a odwaga znikała, zwłaszcza wśród ochotników. Na wiadomość o tym, że przeciwnik przygotowuje podkop, panowie bracia zwołali sejmik, aby debatować nad poddaniem się. Sytuacja zaczęła przypominać tę sprzed trzech lat. W Kamieńcu Podolskim albo w Smoleńsku roku, kiedy dowodzenie przeszło w ręce skłóconych szlacheckich stronnictw, coraz bardziej skłaniających się do kapitulacji.
Na szczęście na zamku przebywała żona komendanta, Anna Dorota Chrzanowska, dawniej mylnie nazywana Zofią, która dowiedziała się, co się święci i doniosła o tym mężowi. Chrzanowski wpadł na zgromadzenie. Klnąc, płazując i grożąc rozpędzeniem wiecu przez własnych dragonów, zmusił szlachtę do powrotu na stanowiska. Od tej pory pani Anna dała rozliczne dowody odwagi. Nie tylko sama z bronią w ręku stawała do obrony murów, ale też w pewnej chwili oświadczyła, uzbrojona w dwa sztylety, że jeśli jej mąż podda twierdzę, zabije najpierw jego, a potem siebie. Nieco później zagroziła z kolei, że jeśli obrońcy będą mówić o poddaniu się, wysadzi zamek w powietrze, podpalając prochy. Jej akty odwagi, być może, jak twierdzi Zbigniew Kuchowicz, wyreżyserowane przez męża, sprawiły, że Trembowla wytrzymała do piątego października, kiedy wykrwawieni Turcy, obawiający się odsieczy króla Jana Sobieskiego, zwinęli oblężenie i odeszli. Desperacki trud pani Anny nie pozostał oczywiście bez nagrody. Jej mąż, Samuel Chrzanowski, mianowany został podpułkownikiem, bo przecież awansować żonę na taką, wiecie, podpułkownicę w wieku siedemnastym się nie dało. Jego imię stało się głośne w całej Rzeczypospolitej. W rok później Sejm obdarzył go szlachectwem, a kariera komendanta potoczyła się wysoko i daleko, jak na jego stan. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku został dowódcą Lwowa, a w tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim roku podstolim mielnickim. Samą obronę Trembowli rozsławiono w malarstwie i drukach ulotnych. W dziewiętnastym wieku w Trembowli ustawiono pomnik pani Anny, nazywanej mylnie Zofią, zniszczony w czasie drugiej wojny. Józef Wybicki napisał o niej libretto operowe, sportretował ją Franciszek Smuglewicz w cyklu obrazów historii polskiej. Ciekawe, że bohaterka nie była Polką, ale Niemką. Najprawdopodobniej pochodziła z Kurlandii, a jej panieńskie nazwisko brzmiało von Fresen. Była to druga żona komendanta Chrzanowskiego i wierna towarzyszka aż do końca życia. Dobra, to koniec. Na razie, bo gdzie Maryna Polska Carowa? Gdzie nieszczęśliwa awanturnica Agnieszka Machówna, która zaślubiła kasztelanica Stanisława Rupniewskiego i została ścięta w Lublinie za bigamię? Gdzie Elżbieta Kazanowska ze Służków, niesławna żona Radziejowskiego? Gdzie panny lekkiego autoramentu i wdowy trucicielki, opisane przez Nekandę Trepkę? Spokojnie, jeszcze się doczekacie.
Wilczyce i Herod-baby opisane powyżej to nie wyjątki potwierdzające regułę, ale wierzchołek góry lodowej. Czas zatem zrewidować nasze mniemanie o siedemnastym wieku jako wyłącznie męskiej epoce. Kobiety bywały zawsze górą w Polsce i przewodziły zbyt często swym mężom. Biada Władysław Łoziński i trudno nie zauważyć, że wiele burd zostało wywołanych przez urażone niewiasty. Najlepszym przykładem jest wojna Stadnickiego z Opalińskim, w której żony Anna z Ziemiańczyc i Anna Pilecka z Kostków z taką typowo babską zaciekłością podjudzały mężów do okrucieństw. Zaprezentowane postawy kobiet staropolskich nie mają odpowiedników w żadnej innej kulturze. Na Zachodzie w siedemnastym wieku znajdziemy wiele przebiegłych królewskich i książęcych metres, jak kochanka Ludwika Słońce, Franciszka de Montespan czy Anna Konstancja von Brockdorff, hrabina Cosel. Jednak ich działalność obraca się w sferze dworskiej. Są to mistrzynie intrygi, podstępu, trucicielki i czarownice, ale nie amazonki i wojowniczki jak pani Łachodowska czy Stadnicka. Moralizując zatem jak krakowscy stańczycy z dziewiętnastego wieku, można stwierdzić, że dawne niewiasty, a raczej ich babska zaciekłość, miesiączki i burze hormonów były równie częstą przyczyną zaburzeń i kraj Rzeczypospolitej, jak działalność męskich awanturników i pieniaczy. Dziękuję za uwagę.
Podobał się Wam felieton? Zatem dajcie nam sejmikową kreskę, to znaczy zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i kliknijcie na dzwoneczek, żeby Wam staropolski woźny przyniósł pozew, jak pojawi się następna sarmacka gawenda.